W zeszłym tygodniu amerykański nadzór finansowy, czyli S E C, zatwierdził pierwszy fundusz inwestujący w kryptoaktywa oparty na Ethereum. Pierwszy spotowy fundusz. Co to oznacza? Dla amerykańskich inwestorów to jest duży game changer. Będą mogli kupować jednostki uczestnictwa funduszy zamiast bezpośrednio kryptowaluty. To jest pierwszy wpływ, który będzie miała ta decyzja na rynek. Natomiast drugi to zdecydowanie dopływ kasy, a więc wszyscy liczą na to, że po otwarciu tych funduszy one pewnie do tego, żeby mm, zacząć funkcjonować, będą potrzebowały około dwóch miesięcy, ale wszyscy uczestnicy rynku krypto liczą na to, że pojawi się dodatkowy dopływ kasy na rynek. I teraz bardzo ważna sprawa to jest to, że może mieć to wpływ również na polski K N F, który z uporem maniaka odmawia nam rejestracji jakichkolwiek funduszy, chociażby alternatywnych spółek inwestycyjnych, które im inwestują w krypto. Dotychczas mogliśmy rejestrować takie fundusze tylko i wyłącznie i rejestrujemy je na bieżąco na terenie Estonii. Więc czy decyzja Amerykanów pozwoli obudzić się też polskiemu nadzorowi? Jak myślicie?